Las jest dla ludzi, ale jedynie tych, którzy potrafią korzystać z jego gościnności i dobrodziejstw. To hasło przewodnie ustanowionego przez Organizację Narodów Zjednoczonych Międzynarodowym Rokiem Lasów roku 2011. Nadleśnictwo Szczytno znalazło się wśród wielu organizacji, które zaangażowały się w szerzenie hasła Lasy dla ludzi. Do sadzenia młodych dębów leśnicy zwerbowali pracowników Urzędu Miejskiego w Szczytnie. 29 kwietnia grupa ochotników przystąpiła do sadzenia drzew na terenach, przez które w roku 2008 przeszła siejąca ogromne spustoszenie wichura. Okolice Wielbarka powoli się odradzają, ale do zrobienia jest jeszcze sporo. Rękawy zakasało około 30 osób i choć sadzenie drzew to szczególnie dla niewprawionych praca niełatwa, udało się im posadzić około 700 dębów i zyskać satysfakcję wynikającą ze świadomości podarowania potomnym szansy kontaktu z nieskażoną naturą. Po sadzeniu lasu przyszedł czas na sprzątanie świata. Urzędnicy z miasta i starostwa powiatowego oraz przedstawiciele nieformalnej grupy rowerowej Kręcioły przyłączyli się do akcji Sprzątanie Świata, porządkując po zimie teren w lesie miejskim przy ulicy Ostrołęckiej przy Stadionie Leśnym. Tym razem nie było śmieci tak dużo jak w ubiegłym roku, jednak nadal za dużo. Śmieci to już nie tylko papierki po cukierkach, fantazja nie zna granic i między drzewami można było znaleźć weki, żelazko, kołdry czy obudowę od telewizora. Ostatniego dnia kwietnia amfiteatr przy Miejskim Domu Kultury stał się na parę godzin królestwem czworonogów i ich miłośników. A wszystko to za sprawą dorocznego festynu Zwierzę Nasz Brat. Podczas imprezy można było pochwalić się swoim czworonożnym pupilem. Ci, którzy takiego pupila jeszcze nie mają, a chcieliby, mogli poznać podopiecznych schroniska Cztery Łapy. Adopcja to szansa, żeby zapewnić zwierzakom dobry, ciepły dom i zyskać przyjaciela. Organizatorami festynu byli Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, Schronisko Cztery Łapy, Miejski Dom Kultury w Szczytnie i Koło Ligi Ochrony Przyrody Tur z Gimnazjum nr 1. Lampiony w kształcie serc rozjaśniły 1 maja niebo nad Szczytnem. Na placu Juranda odbyło się czuwanie dziękczynne z okazji beatyfikacji papieża Jana Pawła II. Mimo deszczu pojawiło się wielu mieszkańców Szczytna. Dzieci, młodzież, dorośli, pracownicy służb mundurowych i medycznych, duchowni spotkali się, by wspólnie uczcić ten dzień. Czuwanie zakończyło wspólne odśpiewanie ulubionej pieśni papieża Barki.
Sześć zespołów wzięło udział w turnieju piłkarskim zorganizowanym 2 maja z okazji uchwalenia Konstytucji 3 maja. Ze względu na niesprzyjające warunki pogodowe zawody przeniesiono z boisk Orlik do hali widowiskowo-sportowej im. Huberta Wagnera. W poniedziałkowy wieczór rozegrano 11 spotkań. W półfinałach spotkały się drużyna Komendy Powiatowej Policji z drużyną Jednostki Wojskowej w Lipowcu oraz drużyna Urzędu Miejskiego z drużyną Sweetwood Wielbark. Ostatecznie Puchar Burmistrz Miasta powędrował do reprezentacji Sweetwood Wielbark. Kolejne miejsca zajęli Komenda Powiatowa Policji, Urząd Miejski w Szczytnie, Jednostka Wojskowa Lipowiec, Komenda Powiatowa Straży Pożarnej i Leśnik Szczytno. Indywidualne nagrody otrzymali Maciej Magnuszewski, król strzelców z 7 golami oraz Cezary Ambroziak, najlepszy bramkarz, który w turnieju zachował czyste konto. W całym kraju uroczyście obchodzono 220. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. W Szczytnie główne obchody święta rozpoczęły się mszą za ojczyznę w kościele Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Po mszy jej uczestnicy przemaszerowali w towarzystwie orkiestry dętej z Lidzbarka Welskiego pod pomnik Orła Białego, gdzie odbyły się główne uroczystości.
Do hymnu.
Powszechnie przyjmuje się, że Konstytucja z 3 maja 1791 roku była pierwszą w Europie i drugą na świecie po Konstytucji amerykańskiej z 1787 roku nowoczesną, spisaną konstytucją. Konstytucja 3 maja miała być odpowiedzią na pogarszającą się sytuację wewnętrzną i międzynarodową Rzeczypospolitej Obojga Narodów, która jeszcze 150 lat wcześniej była jedną z największych potęg europejskich i największym krajem w Europie. Król Stanisław August opisał Konstytucję 3 maja jako opartą w głównej mierze na Konstytucji Stanów Zjednoczonych, lecz bez błędów w nich zawartych, zaadaptowaną do warunków panujących w Polsce. Rzeczywiście w polskiej i amerykańskiej konstytucji widoczne są podobne wpływy oświeceniowe. Konstytucja 3 maja ujęta była w 11 artykułach. Wprowadzała prawo powszechnej niepodległości dla szlachty i mieszczaństwa oraz trójpodział władzy na ustawodawczą, dwuizbowy parlament, wykonawczą, którą sprawował król, i sądowniczą. Uchwalenie Konstytucji 3 maja zostało uznane za święto już 5 maja 1791 roku. Obchody święta były zakazane podczas rozbiorów, ponownie jego obchodzenie wznowiono w II Rzeczypospolitej w kwietniu 1919 roku. Zdelegalizowane przez hitlerowców i Sowietów podczas okupacji Polski w czasie II wojny światowej, a potem w 1951 roku po zmianie ustroju, przywrócono do kalendarza świąt państwowych ustawą z 6 kwietnia 1990 roku.
W szczycieńskiej uroczystości wzięli udział przedstawiciele wojska, policji, straży pożarnej, szczycieńskich szkół, organizacji kombatanckich, władz miasta i powiatu, a także warmińsko-mazurscy parlamentarzyści, którzy po honorowej zmianie warty złożyli pod pomnikiem wieńce. Uroczystość była też okazją do odznaczenia kombatantów orderami za udział w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej. O oprawę artystyczną uroczystości zadbali uczniowie Szkoły Podstawowej nr 6 imienia Orła Białego w Szczytnie. Po uroczystości pod pomnikiem Orła Białego w Parku Miejskim przy ulicy Marii Skłodowskiej-Curie rozpoczął się piknik z udziałem służb mundurowych.
W tym roku właśnie obchody święta z okazji 3 maja przebiegają nieco inaczej. Oczywiście oprócz mszy świętej za ojczyznę, uroczystościami pod pomnikiem Orła Białego, również mamy przygotowany pierwszy piknik wojskowy w parku przy Curie Skłodowskiej. Myślę, że w tym momencie wielu naszych mieszkańców jak gdyby doceni to miejsce, zobaczy, jak to jest wspaniałe miejsce, a poza tym myślę, że to też jest bardzo taka nowa, ale zachęcająca dzieci, młodzież do uczestnictwa, bo mamy sprzęt wojskowy. No poza tym chyba to, co wszystkich interesuje, to ciepła grochówka, grochówka wojskowa.
Jednym z współorganizatorów pikniku było wojsko, którego atrakcyjne stoisko budziło spore zainteresowanie wśród piknikowiczów.
Takie imprezy jak dzisiaj przede wszystkim popularyzują ideę, którą jest między innymi przekazywanie do społeczeństwa informacji związanych z różnymi formami służby wojskowej, między innymi Narodowymi Siłami Rezerwowymi, ale i nie tylko, służby przygotowawczej, służby zawodowej, służby kandydackiej, różnych form. I daje się zauważyć, że naprawdę zainteresowanie jest duże.
Od kilku lat do służby wojskowej nie powołuje się już z mocy ustawy. Powstało wiele ochotniczych służb wojskowych, takich jak Narodowe Siły Rezerwowe, do których wojsko poszukuje chętnych.
Czynności, czy też które wojsko realizuje, też skupiają się na tak zwanym marketingowym działaniu, między innymi takim jak tutaj, gdzie chcemy pokazać trochę bliżej sferę wojskową, na czym to polega, z czym to się wiąże, jakie są zasady obowiązujące zarówno przed przyjęciem, jak i w trakcie służby. I to, jak widać, ma wzięcie.
Wśród współorganizatorów pikniku znalazła się też Wyższa Szkoła Policji i Komenda Powiatowa Policji w Szczytnie.
W dniu dzisiejszym zostały zaprezentowane radiowozy policji, a dokładnie ogniwa ruchu drogowego z Komendy Powiatowej Policji w Szczytnie. No jak widać, chyba największym zainteresowaniem cieszą się sygnały świetlne i dźwiękowe. W dniu dzisiejszym wystawiliśmy trzy radiowozy. Jeden jest to Ford Mondeo, następny jest to niedawno nabyta Alfa Romeo oraz pojazd marki Fiat Ducato, który służy do obsługi wypadków drogowych.
Ogromnym zainteresowaniem piknikowiczów cieszyła się strzelnica przygotowana przez grupę ASG z Olsztyna.
Zajmujemy się na co dzień różnymi zawodami, robimy różne rzeczy, żeby żyć, a w weekendy mamy karabiny na plastikowe kulki, mundury, idziemy do lasu i strzelamy do siebie. Przewagą takiego strzelania nad tym prawdziwym jest to, że nie musimy co tydzień zmieniać kolegów, bo możemy po takiej wojnie pójść do domu albo pójść napić się czegoś gazowanego, może być napój żółty albo innego koloru, a przede wszystkim dużo ruchu w lesie, wypoczynek aktywny. Tutaj to strzelnica, to zabawa dla ludzi, którzy być może zainteresują się tym w przyszłości.
ASG, czyli Airsoft Gun, to repliki broni palnej stanowiące treningową alternatywę dla miłośników strzelectwa. Wśród nich obok pistoletów i karabinów często spotyka się pistolety maszynowe, karabiny maszynowe, karabiny wyborowe, a nawet granaty i granatniki. To wszystko mogli nie tylko obejrzeć, ale i wypróbować uczestnicy majowego pikniku. Pierwszy piknik ze służbami mundurowymi był według mieszkańców Szczytna strzałem w dziesiątkę.
Mi się wydaje, że to jest bardzo dobry pomysł. Taki powinno się więcej osób w to włączyć.
Że wojsko jest chyba.
A co najciekawsze, jakieś samochody czy karabiny?
No, karabiny i wojsko ogólnie, że tu jest.
W ogóle jest pięknie. No, satysfakcja, bo wnuczek właśnie strzela z karabinu.
To nie nowa formacja wojskowa i nie najnowsze trendy mody militarnej. To państwo młodzi, którzy również postanowili odwiedzić wtorkowy piknik majowy.
To tak spontanicznie wyszło.
Tak.
Dowiedzieliśmy się, że coś.
Pan nam podpowiedział, że tutaj jest taka impreza i postanowiliśmy przyjść i zrobić sobie zdjęcie.
Dokładnie.
<laughs> Z panami wojskowymi, z policjantami, no i jeszcze tam różnymi atrakcjami. I tak tylko stąd. <laughs>
Współorganizatorami pikniku byli Wyższa Szkoła Policji, Wojskowa Komenda Uzupełnień w Olsztynie, Komenda Powiatowa Policji w Szczytnie, jednostki wojskowe w Lipowcu, Lidzbarku Warmińskim i Olsztynie, Kompania Regulacji Ruchu z Olsztyna, grupa ASG z Olsztyna oraz Benedykt Bielski ze Szczytna. Popołudnie 3 maja było świętem melomanów, a to za sprawą zespołu Operus Arte. Młodzi artyści Dorota Makulec, sopran i Paweł Wytrążek, tenor, wyśpiewali największe przeboje operetkowe.
Usta milczą, dusza śpiewa, kocham Cię. Usta milczą, pieśń rozbrzmiewa, kocham Cię. Cały
Usta milczą, dusza śpiewa, przetańczyć całą noc, brunetki, blondynki to już klasyka muzyki.
Solistom akompaniował pianista Piotr Żukowski, a w świat operetki wprowadzał konferencjer Piotr Wytrążek. Wieczór z operetkowymi przebojami to już w Szczytnie trzeciomajowa tradycja.
Bardzo fajne, dlatego że w Szczytnie niewiele się dzieje w dziedzinie kultury i to jest jedyna okazja, żeby tutaj móc przyjść i zobaczyć, wysłuchać.
No bardzo to jest wspaniały pomysł. Cieszę się, że z okazji 3 maja jest taka impreza dla mieszkańców. To jest bardzo fajne.
Viver lontano perché mamma son tanto felice che il più bel giorno per me, mamma, solo per te la mia canzone.
Łukasz Kielin, uczeń zespołu szkół ogólnokształcących w Szczytnie, który próbuje swoich sił w aktorstwie, w połowie kwietnia został laureatem Wrocławskiego Festiwalu Ewentualnych Talentów Aktorskich FETA 2011. 4 maja Łukasz był gościem burmistrz Szczytna, która gratulując mu dotychczasowych osiągnięć, życzyła dalszych sukcesów. Warto przyjść 13 maja do Amfiteatru Miejskiego Domu Kultury, aby dobrą muzyką rozproszyć pecha, który prześladuje nas w piątek 13. Początek o godzinie 19. Studenci Wyższej Szkoły Policji zapraszają 14 maja na Małą Biel na Jurandalia 2011. Początek o godzinie 13. 20 maja w godzinach od 9:30 do 14 w Urzędzie Miejskim w Szczytnie będzie można uzyskać bezpłatne porady konsultantów Mobilnego Punktu Informacji Funduszy Europejskich. Miejski Dom Kultury zaprasza 20 maja na przedstawienie muzyczne Klimakterium i już, spektakl o godzinie 17:15 i 20:30. 21 maja w godzinach od 10 do 14 w Szkole Podstawowej z oddziałami integracyjnymi nr 2 w Szczytnie odbędzie się festyn szkolny Wojcieszkowo-Ucieszkowy, święto patrona szkoły Wojciecha Kętrzyńskiego.